Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku, czyli trzecim. E, Seven Days to Die... Un... Jak to się nazywało? Undead Legacy. Undead Legacy. Wczoraj był live'ik, na którym była ho ho horda. Na szczęście mnie tutaj nie rozpierniczyli wszystkiego. Ale tu poleciało ostro. Kurde, tu poleciało ostro. Co się nie działo? Och, o. No, no do przodu. Auto mnie rozwalo. Nie, ja pier... O ja pierdzielę. O my włos. Ty, to... Stawkę pewno walnąłem, mam nadzieję. Jak nie, to będzie dziwnie. E, Z, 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 z live'a, e, więc już wiecie, o co chodzi. Tu. Jezus Maria. O je. Dalej boli. Serduszko krwawi. Masakiera. Siekiera. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie zadanko. Od handlarza jest godzina dziewiąta, to można by było podjechać już. A właśnie. <laughs> Samochód mi prawie rozwali. A drabinę mi rozwali. Nie ma? O, mam te. Sorry za katarek jakby co. Mm, zrobimy tutaj drabin drabinkę na szybko, żeby jakoś tam włazić, nie? Gdzie są drabiny? Tu będą drabiny? Krzywa drabina. Dziwna drabina. Ta drabina. Tak, ta drabina. Dup, dup. Jep. Ta. Jasne. Dup. No tu styknie. <laughs> Nie będę nawet tego ulepszał, bo nie ma sensu. Mm, czekaj. Dobra, ja się przygotuję do tego. Do handlarza. Zaraz się widzimy. Dobra, przygotowany mniej więcej, spróbuję naprawić e, samochodzik. Czy I can do this? Yes? I do it. Yeah, pięknie. A, zapa za, za, zatankuj. Zobaczymy, co oni mają ciekawego. Znaczy, co mają. To, w, a właśnie, bo to po hołdzie jest. Towar się zmienił. Uuu. E, to by się przydało. To by się przydało. Ale dobra, co masz tutaj ciekawego? Na dziesięć milimetrów. Czy to jest lepsze? Nie, nie jest lepsze. Znaczy, bo to jest trochę ulepszone.
Hmm, nie wiem, nie wiem, zostawimy to. Tu to nie ma sensu. Mój to... Nie, Thunderbird. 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 trzydzieści... Staliśmy w sumie. trzydzieści cztery tysiące. trzydzieści. A sorry za jakby co, ja niewyraźnie mówię zawsze. Takie jest życie, niestety mam wadę wymowy. Więc przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza zbytnio. Może kiedyś będzie lepiej. To mam wszystko, to mam wszystko. Ulepszenia. Nie wiem, po co ja tu patrzę, nawet nie mam tego.
Thanks anyways. You be careful out there.
Nie mam kasy, nie wziąłem. W sumie mógłbym wziąć. Daję jakąś robotę. jeden dwa kilometra. Poziom czwarty już. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Rzeźnik. It's. Nie, nie, nie. Hmm, przywróć zasilanie. A to nie, to w nocy. jeden dwa kilometry dom. Menstradowy. Da! Manstardo, manstardowy. Musztardowy. Mhm. Rzeźnik. Włącz i średni sklep Savage Country. Hmm, to by było dobre w sumie. Ale czemu tak daleko? O, nie wiem, po co oni tak daleko dają. Dobra, bierzemy.
I could really use some help, friend.
Może coś fajnego zna znajdziemy.
Brilliant. I guess this kind of makes us friends now.
Tup, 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 tup. Dobra, widzimy się. Co ciekawego mamy? Zobaczymy. Oby coś fajnego było. Oby coś fajnego, oby coś fajnego, fajne, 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 fajne. sto pięćdziesiąt pokrycia. Yeah. To się opłacało. I się rozwaliło. Wróć tutaj, to ładnie, to dobrze, dobrze. Paliwo na zapas? <laughs> Tylko, ale pójdź. No dobrze. Żarcie. To mam? Może być. I jedziemy. Oh shit.
Dojechaliśmy, nagrywam sobie tutaj ładnie, jestem na miejscu. I doszedł mi nowy subskrybent na kanał, więc witam cię, panie Marcinie. Dzięki za subskrypcję. Masz specjalnie po-, specjalne pozdrowienia na filmiku, więc mam nadzieję, że oglądasz. Dzięki. Oby się podobało, oby dłużej było. Się oglądało. Yy, nie wiem, coś gadam głupoty. Dobra, mamy tutaj Savage Country. Country, country. Ty zostaw mi... Gdzie ty jesteś? Zostaw mi auto! Kurde, ty mendo. Dopiero to naprawiłem. Ła. Au. Chłopie, dopiero co naprawiłem. Żreć mi się chce, to zjem. Później. Mhm. Czekaj, to mógłbym zostawić. Nie właź do tego, tylko użyć to, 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 e, to i to wszystko, dobra. To co, nie będę przeszukiwał najpierw, chociaż tu jest coś ciekawego. Aha, to to zwykłe, dobra. Atleta. Dobra, nie ma czasu. Robimy zadanko. Weźmy maczetę i szyba. To jakaś horda idzie, czy co? A ziomuś. Siema, ziomuś. Ej, za daleko jesteś. Dziękuję. Drewno. Nic ciekawego nie ma. Więc coś bym opowiedział. Aha, to są ubranka. O shit. Hello. Dup. Dup. Oj, nie trafiłeś. Lewa. Lewa, lewa, lewa. A, e, e, Ziezio. Ale go rozpierdzieliło na kawałki. Mam tę moc. Chłopaki, dziewczyny. Co on taki mocny jest? Czego nie ulepszyłem? Chyba go... O nie. Ulepszyłem go. Ty... Wow. Ty prawie na jednego strzała, nie? Dobre. To mnie się podoba, nie został jakiś... Ale tego tu rozwaliło. Kuźwa mać, dawno czegoś takiego nie widziałem. Książki mi najważniejsze. Ubrania nie biorę. Przydałoby się, to będę rozwalał. Co tam, ziomuś? Dobranoc. Ej, dobranoc. Ej, będę to... O, zamknięty. Nie. O, Kasia. To się rozpierniczy. Bo to też potrzebuję.
E, czekaj, otwórz. A, o mały włos. No, złomu dużo potrzebuję. Złomu, złomu, książek. Tych też. W sumie to X P, doświadczenie wlatuje. Ale tu nic takiego nie ma. Buty jakieś? A nie mam, mam zarąbiste buty w ogóle. Jakiś czas temu znalazłem. Takie dziwne zielone. Wypas. Nie wiem skąd to jest. Z czego to jest. No ale wypas. Dobra, tu nic nie ma ciekawego, nic nie ma. Wojskowy bym chciał coś. Jakieś zbroje. To można było znaleźć w sumie. Gdzie bijesz? Masz nożem. Po oczach. E, że mnie zabije. Ta rękę mi połamał. Co za menda. Tam się dałeś. Chłopcze, proszę pana. Dobranoc. Ja co to mamy ciekawego? No nic w sumie. Dobra, jak coś ciekawego będzie, to... Dobra, w sumie cały czas coś ciekawego jest. To się będę odzywał. Kurde, połamał mi ten. A bo to jest to. Masz jajko. Czy ja mogę zrobić... Patyki, taśma klejąca, pa, ten szmatki. Szmatki. Nie, nie zrobię. Co to jest? Stalowy hełm, ty. O! E, nie. Kurde. Połóż się. Jest ktoś? Wody mam za tyle, a nie ma nawet tego. Proszę pani, co pani tam robiła? Ajajajajaj. Jest może ktoś tutaj? Nie. O, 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 zestawy do szycia.
Nic nie ma, nic. O, coś ciekawszego, dobra. Tu pusto, tu idą. Siema, ziom. Dobranoc, ziom. Wow, wow, wow. A C D C. Oh shit. Dawaj, A C D C. Wow. Przeładuj, babusiu. Nie. A, jest zezol. Dobra. Poszli spać. Pić się chce. Napij się. Użyj. Mhm. Mhm. Oj, o Jezus. Kurwa, weź sobie podlecz. Leczenie poziom piąty. Dobrze, dobrze. No nie. Ten, dopiero się wyleczyłeś. No w sumie naboi to mam dużo. To tam będę... <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Mogę sobie pomarnować. O, jest taśma, jest, są kości, patyki trzeba, a patyki to się... Dobrze, dobrze, a tam do góry. O kurde. Ty, spadaj w dół. Ja zapraszam. Wytrychów nie mam. Rzecz jasny gwint. Bo wytrychu tak nie zrobię, nie? Nie. Zapomniałem. O, żeż. Ej, gdzie lecisz? Chłopie, wstawaj. A czy nie, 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 wstawaj. Ach, świetnie. Zapomniałem o wytrychach. Na, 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 na. A tam zarąbisty łup jest. Tam jest zarąbisty łup. Czy noga połamana. Budki jakie takie. To jeszcze wleć tam. Znaczy wleć tam. <clears throat> Wleciałeś tam. Aha. O, kościół. Binokle.
Modyfikacja, co to jest? Mod strony od kucia. Zaczyna zmniejszenie kary do ruchu i wytrzymałości wynikającej z pancerza. Dobre. Czyli szmatki mam. <clears throat> Przepraszam. Czekajcie, to sobie kaszlę. Jestem. Wszystko, wszystko. Chyba tak. Wyczyść obszar. Yy, i uzyskaj ten. Zapasy. Zapasy są gdzieś w tą stronę. cztery metry. Czyli gdzieś tu. Ty gadasz. Tu są. Dobra, wyczyść obszar. To szukamy. Tam, tam. Leci. Dzielić się z tym nie będę, bo czasu nie ma. Tu. Ale głową walnąłeś. Chłopie. O-o. O-o. Skakać nie mogę. No jaki zezol. Jaki zezol. Zabijesz. Masz tu nożem. Jeszcze mnie zakaził. Tam jesteś sobie winien. Podleczmy się. Podleczmy się. Ty, królik tam latał. Widzieliście? Jest. Lecimy do handlarza. Czekaj, no przeszukaj, może jeszcze coś jest. Jakieś głupie spodnie, koszulki. Koszulki pod koszulki. Właśnie to jest to najgorsze, najgo-, najlep-, najgorsze, ale najlepsze, że tutaj kurde możesz wszystko znaleźć, nie? No i zawsze te X P dostajesz. No dobra, to sobie przeszukam wszystko. Coś ciekawego będzie.
Zróbmy sobie tutaj naprawczy. Znaczy naprawczy, naprawczy ko ko kolana. Łamane kości. Gdzie to mam? Tu jest? Dobra, będzie łatwiej będzie. Bo miotku nie ma, nie? Nie. Dobra, jest godzina dziewiętnasta. Wracam półtorej kilometra do handlarza. Zobaczymy, czy się... <clears throat> Dobra, zobaczymy co... Co, co dostaniemy.
Made my day,
How can I help?
O,
and here is your payment.
stelowy. Czekaj. To jest za dwieście trzydzieści sześć, trzysta sześćdziesiąt sześć. To mam parę. Zrobić mogę, a czy już na razie nie mogę, bo nie mam materiału. Chyba? Nie mam jeszcze. Bo wszystko wykorzystam. Ale dobra, bierzemy nóż. Bo tu ten jest gorszy, to dużo go. Bierz ten. Co tu mo- możemy sprzedać? Dawaj. Sprzedaj, czyli W. Dobra. Sprzedaj. Ile się da, niech sprzedaje. Jakaś kasa z tego będzie. Nie interesuje cię ten przedmiot? Koksie. To też. Hmm. To bym zostawił. Co to jest? Peacekeeper. Zostawmy to. To też zostawmy, to sprzedamy. Kurwa mać, sprzedałem ten. Nie to trzeba. No świetnie. Części do łuku sprze- A, czy zostaw. Teraz. Ten jest lepszy. To zostawimy. U, to są lepsze. Zostaw. <laughs> To wziął.
Ale się głodny robię. Dobra, w sumie zostawmy ton. Tu jeszcze. To sprzeda, to sprzeda. Dziwne, <clears throat> dziwne, że na takie najdziwniejsze rzeczy bierze. Najtańsze. Chyba wszystko, dobra, weź to pokładaj. Wartości jakieś. O. A widzisz, kasiorka, wszystko. dziewiętnasty poziom. Dziękuję. <clears throat> Budki niby lepsze. Ale sprzedaj mu to. Pokaż mnie Kasiu, pięć siedemset. Co masz ciekawego dla mnie? Dwa dwieście. Kurde. Kupiłbym, nie? Kupiłbym to. Stalowa łopata. Też by się przydała. Dwa dwieście osiemdziesiąt. Gips też? Nie mam przeczytanego, przeczytanego, przeczytanego gipsu? Ty gadasz. No ale gipsu mam dużo. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. To by było na koniec na dzisiaj. Dzięki, ziomuś. A czekaj, a ten co mamy? Co ma, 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 masz fajny towar? Pokaż mi tutaj. Nie ma nic. Tu w sumie to mam. Znaczy to mam, tego nie mam od ten odblokowanego. Hmm. Ale przydałby się zrobić. Chociaż mogę naprawiać. To jest ten sam poziom. Nic ciekawego też nie ma zbytnio.
Goodbye.
Dobra. Dziękuję, do widzenia, do widzenia. Dobrze, kończymy na dzisiaj. Zobaczymy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Jeśli chcecie oczywiście odcinki dalej. Mam nadzieję, że będą. Piszcie w komentarzu, co i jak. A ja sobie tutaj będę odbudowywał. Dzięki wam. trzy, dwa, jeden. Na razie.